I witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Robin Hooda, gdzie będziemy dalej kontynuować naszą fabułkę, lecz wpierw trzeba pójść do bazy. Mm, możemy sobie zwiększyć może skuteczność bloku, może nie. Coś z tymi krytykami jeszcze. Ale wrócimy się do bazy, zrobić sobie troszeczkę maści, jak damy radę. I będziemy wtedy mogli iść dalej, bo ty bez tych maści to ciężko, a ja tych potionków to potionki, nie? Ostatnio pokonaliśmy Gaja, typa, którego czytaliśmy o nim listy, czy było wiele tutaj informacji o nim, był bardzo zły, gorszy od szeryfa, jak widać. To już jest ciekawe, <laughs> gorszy od szeryfa. No walka z nim była ciekawa. Myślę, a wygrałem, easy peasy, a tu kurna jeszcze się zalewa teren, nie? No dobra. Trochę strzał by się przydało. Ale węgla jest masywnie dużo, nie? Zrobimy sobie strzały, jak najwięcej. Mamy jeszcze ulepszacze. Ale już nam są niepotrzebne, mamy wszystko na full, więc możemy je chyba sprzedać, co?
Is there anything you need?
Pieniążki za darmo tak naprawdę. No dobra, trzeba było jeszcze zrobić ten strój do naprawiania rzeczy, bo już, bo już mam mało. Obsydianowe w ogóle rzeczy możemy sobie zrobić. Zrobimy sobie, co? No, no właśnie, stal demacjańska, tego potrzebujemy o wiele więcej.
Jakie drzewo tam trzeba? Świerk. Węgiel, żelazo i świerk. Świerk mamy, mamy teraz tu kopalnię. Nie ma co się przejmować. Węgla też mamy masę, więc jeszcze łatwiej. Mamy już wszystkiego w nadmiarze. Nie jest źle. A niech się stworzą jeszcze. Zaraz polecimy dalej, nie? Napełnimy sobie butelki z wodą. Odtrutka się przydała, trzeba jeszcze maście zrobić. Nie mam ani czosnku, ani żółci krowy. Czekajcie, zobaczmy. Żółci, czosnek, czosnek. A nie mieliśmy przypadkiem? Mm, nie mamy. To jakieś maście mam jeszcze. O, są maście jakieś, super. Nie muszą być najlepsze maści, bo tam maść jakakolwiek mi to się po prostu przyda. Mogę zrobić też potionki, ale też nie chcę marnować zbytnio. Pem, pem, pem. No właśnie.
No dobra, lecimy sobie dalej, weźmiemy to, jeszcze zrobimy tam ten jeden do naprawiania. Ze stali damasjańskiej mamy na strzały, chyba wierzby. Chyba, chyba drzewa nam trochę zabraknie. Myślę, że dziesięć sztabek starczy. Musimy teraz tylko poczekać na nie. Hmm. Ile mamy już tego procentów? dwadzieścia trzy. Dalej dużo, długa droga przed nami, ale to już wiecie. Tutaj to już lecimy. Wybuchowych strzał jeszcze dużo mamy. Nie ma się co przejmować. No rób się stal, rób się stal. Zresztą chcę sobie zrobić strzały. Oprócz wierzby to wszystko mamy, nie? Wierzbę trzeba będzie tylko pokopać co jakiś czas. Czekajcie. Dobra, musiałem to schytować kuzarze, bo mi tu kurde głupie teksty pisze. Um, bam, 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 bam. Popiszemy sobie o graniu właśnie i o nagrywaniu. On mi tu pisze, a bo będziesz mógł w to zagrać, w to. A ja mówię, no ale ja to mam dopiero za jakiś czas. E, ale nie. Zróbmy z najlepsze rzeczy już. E, na, na, na. Dobra, mamy jeszcze tam trochę tych sztabek. Trzeba będzie sprzedać stare narzędzia. Mamy teraz obsydianowe. Najlepsze, jakie posiadamy.
How's your day, sir?
Bardzo dobrze. Chciałem tylko sprzedać do ciebie stare narzędzia.
E, dobra, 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 dobra. Wierzba, wierzba. Czy ja wierzbę mam przy sobie? Zawsze tego drewna nie mogę znaleźć, nie? O, jest. Nie dam rady zrobić. No okej. Zawsze coś. Będziemy wracać już na terytoria i robić misję. Może weźmy sobie tą misję, co? Tak troszeczkę, troszeczkę wyjdźmy z tego miasta, bo trochę mnie ciśnie to, nie? Że jesteśmy cały czas tam wplecieni. Wokół też są misje, więc wokół też się można zrobić. Teraz mieliśmy tak ważną misję, że wiecie, że ciężko, nie? Ciężko. Maści wziąłem? Wszystkie wziąłem. Z tego co pamiętam. Czy to już się łączy? Czy to się rozłączy? Pa, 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 para, pa, pa, pa. Gdzie są te słabe zdrowia? Dobra, maści z krwawnika trochę mamy, więc jest gitarka. Ciekawe, czy da się gdzieś robić. No butelek się nie da, no bo nie było nigdzie. Więc strzelam, że nie. Szkło jakby mamy, ale butelek nie możemy, no.
Have you ever seen a dragon, stranger? I have. As big as the mountain and black as night.
Is that so? Weren't you perhaps thinking of crocodiles?
How would you know such things? A charlatan.
Hardly. Just a former crusader and keen observer.
Good bloke. Pour him one. No. Um, wait. Pour me one. I'm running low on wine. Running low on everything.
Are you all right?
It so happens I'm not. I just sitting here drinking, drinking, and then, ah, drinking till I pass out. Then I wake up and drink some more.
Well, that doesn't sound healthy. What troubles you, friend?
The things in my mind do. The things I saw in the crusade. The whites, the creatures.
I also had trouble sleeping when I returned. Had trouble with a lot of things.
I'm man. And you?
Robin. Robin Hood.
Good to meet a fellow crusader. Will you drink with me?
I don't mean to tell you how to live your life, but if you drink everything you own away, you won't do yourself any favors.
What else am I to do?
Don't you have some relatives or some place other than an inn where you could stay?
This is a whole problem. I was supposed to visit my brother after coming back.
Well, do it, Hon. That might help. You'll tell him about all the wonders you've seen.
Yeah. What good would doing like that do?
Others will know what happened in distant realms, and you will feel better too. You have my word.
I'm too drunk to go there.
Then pull yourself together, right now. I'll help you reach your family. Stand up and point in the direction.
I'm not so sure that's a good idea.
Much better than sitting here and drinking yourself to death. Too many people have lost themselves that way. Let's go.
You know those monsters cried when they ate me mate Tom. Ah, they cried.
Będą przeciwnicy po drodze, już widzę ich. Moja bluza spadła. O, koszulka raczej. Na łokietek. Muszę coś sobie zrobić pod te łokietniki.
Enemy spotted!
Filmowo, nie? Filmowo. <laughs> Przed nim, przed nim padł.
After the things I saw there, ain't nothing scaring me here no more. Nothing making an impression. Nothing.
W realnym świecie oni już go mieli zabite. Ale tutaj jednak nie. To jest ta twoja chatka. To jest chyba twój kuzyn tam nawet. Czy tam brat? Nie, kuzyn, kuzyn to był chyba. siedemnaście i trzysta. O Jezu, bardzo dużo.
It's here. Hey, definitely here. I think I'm feeling a little better now.
That's good to hear. Thinking of any concrete plans now?
I'll tell my brother about the beasts I've seen. Maybe someone will write this down somewhere, like in some monastery.
Sounds interesting. I'd eagerly read a book based on tales like those.
For now, you'll have to make do with a riddle. Listen, Robin, what do you call this?
I'm not sure I enjoy riddles.
He's got the body of a lizard, the back of a fish, the head of a monkey, and the talons of a falcon.
Nie, nie smok?
This actually rings a bell.
Doesn't eat, doesn't drink. It feeds off air, and when it's scared, changes color.
Nie no, kameleon.
That's easy. A chameleon.
Wonderful. You really did take part in the Crusades. I want you to take this.
What is it?
Chameleon powder. They say you can burn it to summon a storm. And also this icon to remember me by.
A strange substance, to be sure. But thank you. Be well, and make good use of your knowledge.
Świetnie. Mm, tu mamy już misje zrobione. Jezu, to jest tyle misji, kurna, no to przebiegnijmy się może na tamtą misję. Naprawdę, jest tutaj tyle misji. Ciężko zliczyć. Się tak wydawało, że to jest taki mały teren, ale jednak jest to ogromny teren. Proszę ze mną nie zadzierać, ja tu jestem potężnym łucznikiem.
Many thanks, Hooded One.
Don't mention it. But next time you'll have to be more mindful of your head.
Keep this gold. You'll have more use for it.
Keep this gold for yourself.
Good luck on the road, stranger.
Co pomyśl, jakbym przypadkowo kliknął to drugie, nie? Dostałbym golda i spierdzieliłbym sobie całą grę. Cóż tam za miejsce jest? Nowy poziom.
No, jakaś normalna taka lokacja. Nie zbyt mnie ciekawią. Mnie ciekawią misje i to, co możemy wykonać. To jest w ogóle masa misji, naprawdę, jak my je wykonamy. Siema, kolego.
My lord, the stable master is not at work right now.
A koleżanko, Boże.
Bloody hell, where is that good-for-nothing gone to?
Have you lost the stable master?
If only. I've also lost me husband. The worst part is, that's one and the same.
I understand. Misery likes company.
And it's been like this for twenty years, blast it.
A stable master is crucial. I'll leave the husband to your judgment. Can I help in any way?
By the blazes, I'd be real grateful. Maybe he's off drinking somewhere. Last I saw him was in the stables.
I'll have a look around there.
Dobra, zobaczmy. No, zostanie trochę rozwalona. Siano on gubił? Jakim cudem siano? To jeszcze jest quest jakiś niedaleko. Wkurzające bestie. Dobra, <laughs> rozklepałem ich wszystkich. Gdzieś ty, panie, zabiegł z tym koniem. Jest na bagna jakieś wchodzimy. Jeszcze magazyny szeryfa.
Ale wszystkich tu wyłapałem. Nagroda za moją głowę cały czas rośnie.
Thank you, my lord. What a fright I've had here.
Easy. If I know that lot, they wanted to hold you for ransom.
So I didn't have to worry.
Not necessarily. They'd probably send your hand to your wife as a sign that they're serious.
God Almighty, good that you came to me rescue.
Your wife sent me after you. She's worried that you're gone.
Beloved Agnes, God, if not for her.
You'll tell her that at home. For now, we have to go. More of them could show up.
Jeszcze więcej. To są w ogóle bardziej rozbudowane misje, więc jest tutaj ciężej. Mam cię odeskortować aż do chaty. Gdzie ty mieszkasz? Aż tutaj. No dobra, będzie prosta droga. Wysoki poziom masz jak na cywila.
I think I saw something.
Śmiesznie jak hełm spada im, nie? Kiedy chcą mnie ukatrupić. Już prawie jesteśmy w domku, panie.
Pięknie się rozwala tych typów. Jakbyśmy poszli w tego typowego wojownika, to by było ciekawe, nie? Też trzeba kiedyś może tak zagrać, jak sobie sam będę grał kiedyś. Będę Robin nie Hoodem.
It's here. Many thanks. Tell me your name. I'll know who to pray for.
Robin Hood's the name. What matters is that you're back in one piece. Go back to your wife. She must be worried sick.
That's for sure. But wait. By the Lord. Robin Hood himself. Impossible. What a miracle.
No miracle. You were in luck. Next time be more mindful. The woods have turned dangerous of late.
That's true. I'll be careful. Thank you, Robin. Please accept this as a token of my gratitude.
Thank you.
A document that will grant you free rides in the area.
Thank you. Take care of yourself and your work.
No dobra, jeszcze chciałbym w to uderzyć, póki mamy jeszcze czas w tym odcinku. Mhm, mamy już trzydzieści cztery procent. Wow, szybko idzie. Chociaż szybko idzie. To jest tyle questów, że to jest inna sprawa teraz. Będziemy uratować jeszcze typa tam randomowego i zobaczymy. No najgorsze, że miejsce mi się kończy na dysku. No ale prawdopodobnie nagram sobie na drugi. I chyba będę musiał zrobić przerwę na jakieś jedzonko. Bo już trochę głodny się zrobiłem.
Is there someone there? Hey. It's Robin!
Chyba łucznika im ściągnąłem na start.
Many thanks, Hooded One.
Don't mention it. But next time you'll have to be more mindful of your...
Wszyscy są tacy sami.
Keep this gold. You'll have more use for it.
Te są po takie same teksty, co zawsze.
Keep this gold for yourself.
Good luck on the road, stranger.
Te są zawsze takie same. Nie są jakieś specjalne. Jej! Dar skazańców, co zapewne wszystkich uratowałem. Pójdziemy tutaj, zapiszemy sobie to miejsce i tam skończymy odcineczek. I w kolejnym polecimy dalej, ale nie wiem, czy chyba sobie zrobię przerwę pomiędzy. Na jakieś dobre jedzonko i zobaczymy. No nic, więc do zobaczenia wkrótce. Cześć, czołem. Bye bye.